Cześć.
Cześć.
Widać, że wstaliśmy po naszych fryzurach bardzo fajnych.
Widać totalnie.
Jest mgła.
Tak, pokaż ładnie, jak wszystko jest zamglone.
Bardzo mgła. Wczoraj takiej nie było.
No, ale jesteśmy w Austrii, więc w sumie można się było spodziewać Leibniz.
Pod miejscowością Leibniz jak te ciasteczka.
Tak, zgadza się. I idziemy zaraz do Maka w tamtą stronę. Dosłownie, no chyba widzicie jakieś światło, to jest on. Tam sobie zjemy śniadanie, uczeszemy się, skorzystamy z toalety i tak dalej. I będziemy ogarniać nasz wóz, czyli nasze miejsce spania.
Mały wóz.
Możesz w sumie pokazać, jak z zewnątrz to wygląda.
Dobra, to mi obróć kamerkę to
To ja pokażę. Dobra. Mamy tutaj moskitiery. Tak to wygląda. Od spodu przykleiliśmy pierwszy raz, znaczy przykleiliśmy, no włożyliśmy tak, żeby się trzymało te takie srebrne maty. Tutaj od środka jest przyklejona na małym oknie. Tutaj mamy od zewnątrz, tak wygląda, trochę krzywa, ale spełnia swoją funkcję. Tu znów mamy od środka i też od środka nie przyklejoną, tylko włożoną pod moskitierę. A tutaj jest na tak standardowo założona. I było bardzo z tej stacji światła były bardzo mocne, więc cieszę się, że się zdecydowaliśmy, żeby na te okna też założyć dzisiaj, bo tutaj ta szpara była taka i nam było w miarę chłodno. Szkoda ogólnie, że te moskitiery się tak moczą, bo mam wrażenie, że będą bardzo śmierdziały za dzień czy dwa, ale mam nadzieję, że dzisiaj sobie zajedziemy wcześniej w miejsce, w które będziemy chcieli spać i tam będzie wtedy jeszcze ciepło, bo wiecie, będzie jeszcze słońce, powiedzmy 16, więc uda się nam to wysuszyć.
I będzie dobrze.
Co, ogarnięte?
We Włoszech jest ciepło przecież. Tam nigdy nie jest zimno, prawda?
Dokładnie. Ogarnięty samochód?
Tak, możemy iść na śniadanie.
Tak, więc lecimy. Pokażemy się już ogarnięci i po śniadaniu, albo może pokażemy, co zamówiliśmy jeszcze. Tutaj zmierzamy na nasze śniadanko. Na szczęście jest otwarty McDonald's o 6, mamy 6:30, także akurat idealnie się łapiemy. No i zobaczcie, tu jest ta stacja, a tutaj już jest Mac, więc naprawdę mega blisko. Mam nadzieję, że będziecie dobrze widzieć tutaj na tym panelu, ale chcieliśmy Wam pokazać ofertę śniadaniową. I mamy tutaj takie podobne, oj, <laughs> podobne jak w Polsce te McMuffin, ale mamy na przykład z kurczakiem.
Bo różni się od tej podstawowej.
Zaraz spróbuję tak zrobić, żeby... O, no chyba nie da rady. Mamy takie tosty.
Raz, dwa, trzy, tu jeszcze jeden jest na dole.
Tak, i zobaczcie, że tyle samo kosztuje każdy z nich, czyli euro 70, mimo że tu jest z szynką, tu jest z bekonem, także fajnie.
Coś mega ciekawego, czyli
Wiedeńskie śniadanie?
Raczej tak,
Venice. No, widzicie sami.
ale trochę brzmi jak weneckie.
O.
Tak, jeszcze myślimy.
Tutaj mamy jajecznicę, pancake'i i dalej mamy takie, trochę jak to jest jak z KFC kiedyś.
Crunchy musli.
Sorki, dotykam tego przez przypadek. No i tutaj można sobie wybrać takiego z tego Viennese Breakfast i tutaj różne jakieś sosy, znaczy dżemy. Także bardzo fajnie. Zaraz zobaczymy, na co się zdecydujemy.
Nutellę mają.
Pokażemy Wam, co będziemy jeść.
Idziemy jeść.
Nasz wybór padł na Viennese Breakfast i mamy tutaj z nutellą, z dżemem morelowym bodajże i z blueberry, czyli jagoda, nie, chyba jagoda, nie pamiętam.
Porzeczka?
I mamy McTosta z bekonem. Wyszło nam to 6 euro razy 4,60 mniej więcej się przelicza.
6 zł, pamiętajcie.
No to prawda, nie ma co przeliczać, ale ja i tak przeliczam, bo chcę wiedzieć po prostu, ile mniej więcej płacimy. Bo w euro się tak nie orientujemy.
Dobra. Płacę.
Płać. Kuba właśnie poszedł się ogarnąć. Ja nawet nie zdążyłam fryzury poprawić. Co prawda się przebrałam i umyłam zęby, ale już mamy nasze jedzenie i już wam zamówiliśmy. Mamy tutaj właśnie te dwie bułeczki, dosyć małe. Myślałam, że będą większe, ale w sumie jest okej. Tutaj te dżemy plus Nutella, kawa i to miało być latte. I tutaj ten tost z bekonem. Zobaczę, czy dam radę wam go pokazać. To jest coś takiego, trochę wygląda jak curry, ciężko powiedzieć, ale tak to wygląda. Czekam na Kubę, a ja w tym czasie puszczam dla was wczorajszy film.
Steiermark S6 Richtung Knoten Seebenstein bei Mürzzuschlag Ost. Da hat ein LKW seine Ladung verloren. Da musst du bitte aufpassen, hier Obacht.
Patrz po lewej.
Und in Oberösterreich A1 Richtung
Nad wodę.
Uuu, ładnie.
Salzburg bei St. Georgen 2 Kilometer Stau wegen Markierungsarbeiten, da ist eine Spur gesperrt. Ich wünsche dir
Mamy tutaj jakieś piękne chmury lub mgłę. Szczerze mówiąc, nie jestem w stanie powiedzieć, co to jest, ale wygląda świetnie. Zobaczcie. Słuchajcie, właśnie się zatrzymaliśmy w jakimś randomowym miejscu i chcemy wam pokazać tak piękny widok, że ja normalnie jestem zachwycona. Mam nadzieję, że będziecie to widzieć, ale tutaj normalnie jest taka masa chmur. Pięknie to wygląda. Myślę, że to chmury. Mam nadzieję, że jest ostrość, bo przez słońce tego nie widzę za bardzo. Ale no spójrz. Spróbujemy sobie, gdzie ty jesteś, Kuba? <laughs> Spróbujemy sobie zrobić miniaturkę, jakieś zdjęcie piękne, bo normalnie...
Tu jestem. Jeśli wyszła, to ją już widzieliście, a jeśli nie, to będzie ładniej.
Albo może znajdziemy coś jeszcze lepszego we Włoszech i to po prostu będzie jakieś takie zdjęcie. Także idziemy robić fotki.
Zatrzymaliśmy się, żeby zrobić tą miniaturę, tak jak wiecie, i porobić sobie zdjęcia. Zrobiliśmy też Polaroida, ale jeszcze chyba się nie zdążył wywołać. Czy będziecie go widzieć? Coś widzicie? Ja na tle gór, a Kuba właśnie robi zdjęcia na...
Ale mi ciężarówka w kadr wjechała.
No. Kuba robi duże zdjęcia na dużym zoomie właśnie tych chmur. Kuba właśnie rozmontowuje aparat, a ja zmieniam wkłady w Instaxie, bo właśnie się skończyły, więc tutaj żółtym do żółtego. Zamykamy klapkę, otwieramy obiektyw. Nam się trochę nie wysłał, więc musimy go poprawić. Robimy randomowe zdjęcie, bo
Pierwsze zdjęcie jest do otwarcia wkładów.
pierwsze zdjęcie to po prostu taka zabezpieczająca, no nie folia, takie coś zabezpieczające, więc wkładamy do naszego prowizorycznego śmietnika i lecimy dalej. Tutaj jeszcze raz nasz widok i kierujemy się.
388 km do Wenecji.
Masz tutaj nawigację włączoną? Pokaż.
No, zawsze mam. Proszę bardzo. Tak naprawdę nie mamy żółtego samochodu.
6 godzin 30 minut. Tak.
Niestety.
Ale mamy samochodziki, bo to ładnie wygląda niż strzałka.
A żółty wygląda najbardziej turystycznie.
Lecimy. Lecimy dalej.
Ja pierdzielę, ale wysoko. Ależ jesteśmy wysoko. Chyba najwyższy punkt na ten moment.
Do tej pory. Totalnie.
Aż mi się słabo robi, jak patrzę.
<laughs> Ale jak pięknie. Patrzcie, w jakim miejscu się zatrzymaliśmy. Tam prawdopodobnie są te góry, których chmury nagrywaliśmy. Co powiesz, Kuba?
Jest wysoko.
Jest wysoko, totalnie. Patrzcie, jaki piękny widok. My przyjechaliśmy jakoś stamtąd. Coś w tym stylu. I będziemy zaraz dzwonić może na wideo do mojej siostry albo do mamy, żeby im pokazać, jakie piękne widoki. No i oczywiście szykuje się Polaroid. Chyba znaleźliśmy jeszcze piękniejsze miejsce. Spójrzcie, jak cudownie to wygląda. Ogromne jezioro. Nie wiem, czy słyszycie, ale na pewno widzicie, w tym miejscu jest maluteńki górski potok. Powiem Wam też jeszcze, że dwie rzeczy chciałam powiedzieć o Austrii wcześniej razem z Kubą, ale zapomnieliśmy. Pierwsza rzecz jest taka, że bardzo brakuje punktów widokowych. Ani jednego punktu widokowego nie mijaliśmy. I przykre to jest, bo no są piękne, piękne widoki, a nie ma nawet gdzie się zatrzymać, żeby sobie zrobić zdjęcie, czy popatrzeć po prostu i się pozachwycać. A druga rzecz jest taka, że Bardzo dużo domów jest ozdobionych bocianami, jakimiś takimi, nie wiem, posążkami, statuetkami i nie wiem, czy to jest jakiś symbol dobrobytu, czy symbol, tak, nie wiem, przynoszenia dzieci, tak jak w Polsce, ale mega dużo tego jest i czasami na przykład niektóre domy mają po 10 bocianów przy płotach, więc jest to zabawne i nie wiem, czy uda nam się nagrać jakiś taki dom, żebyście <laughs> mogli zobaczyć, bo zazwyczaj, no, jak jedziemy przez domy, no to nie nagrywamy, bo nie ma ładnych widoków. Jesteśmy teraz w takim miejscu, tutaj do mnie Kuba zmierza i chcę nagrać jego reakcję.
Wow.
Mówiłam, że warto? Spójrzcie na to.
Trochę dużo chmur.
Oj, przepraszam, z drugą stronę. Ciężko to tak dobrze nagrać, bo tutaj przeszkadzają słupy na przykład, ale widzicie to? Normalnie hit.
Wow.
Pięknie! My dosłownie tylko to powtarzamy non-stop, ale no kurczę. Jest niesamowicie. Chyba nie byłam nigdy w piękniejszym miejscu, jakby podsumowując sam kraj cały. Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie?
To są góry, po jakie ja tu przyjechałem.
To są góry, po jakie jesteśmy tutaj totalnie.
Wyglądają trochę jak Tatry.
<laughs> No piękne.
Ładnie.
Ogólnie coś nam się dzieje z prawdopodobnie hamulcami, bo bardzo śmierdzi, ale wow. Boże, patrzcie na to. Ale prawdopodobnie chodzi o to, że cały czas zjeżdżamy z góry, więc one muszą bardzo mocno pracować, żeby nas utrzymać na drodze. Jesteśmy już trochę mniej zestresowani, bo stanęliśmy sobie już na samym dole pod górą.
Już zjechaliśmy z góry.
Opowiedz o swoich przeżyciach.
Ja jestem bardzo zestresowany, ponieważ ja się zawsze bałem od początku tego wyjazdu, że coś z samochodem będzie nie tak, no więc jak zaczęło się coś dziać nie tak, to jestem...
Trzymaj telefon, będzie łatwiej. Znaczy, no po prostu śmierdziało z tych klocków hamulcowych chyba, tak podejrzewamy.
Tak, prawdopodobnie wiecie, tam pochyłość była chyba 15%, jakoś bardzo dużo.
Tak, tak.
I cały czas samochód chciał przyspieszać, bo jechał z górki, a ja go hamowałem, więc tak naprawdę hamulce siłowały się z grawitacją.
Żeby nie spadł.
Więc myślę, że teraz jak odpocznie sobie trochę, przepraszam, że tak was opuszczam, ale moja ręka drży.
Biedny.
Jak sobie odpocznie samochód, trochę ostygnie, to już powinno być wszystko dobrze, zwłaszcza że raczej już nie będzie takich wysokich gór do przejechania.
Tak, już nie powinniśmy mieć takich.
Więc tak, liczymy na to, że będzie wszystko dobrze.
A my teraz lecimy właśnie na zakupy, żeby auto sobie chwilę odsapnęło i się wychłodziło.
I kupimy sobie coś na odstresowanie.
Kupiliśmy sobie ciacho. Wygląda jak sernik na zimno z truskawkami.
Albo taki biszkopt może raczej.
Czy będzie jakoś lepiej widać, jak tak zrobimy?
Taka próba generalna.
Bardzo dobra. Ja jestem mega fanką.
Dobra. Takie delikatne jest i bardzo truskawkowe.
Ma super pyszny krem.
Takie nie za słodkie.
Ja jestem fanką największą sernika z truskawkami na zimno, więc idealne dla mnie.
Bardzo dobre.
Zajadamy, chwilę jeszcze posiedzimy i zbieramy się,
Idziemy dalej.
żeby to auto chwilę jeszcze ochłonęło.
Słuchajcie, dojechaliśmy pod Obit po to, żeby zjeść w Subwayu.
Nie wiem, czy było widać.
Nie wiem, czy było widać, bo to bardzo na oko, ale idziemy zjeść kanapki, bo stwierdziliśmy, że fajnie byłoby zjeść coś, co nie jest niezdrowym fast foodem, więc idziemy zjeść kanapeczki, bo też trochę boimy się tutejszej kuchni austriackiej, bo ta niemieckojęzyczna kuchnia jest taka, przynajmniej mi się tak kojarzy.
W ogóle otwarte. Niemieckojęzyczna kuchnia.
<laughs> Mi się kojarzy jako taka ciężka, wiecie, jakieś kiełbasy, więc wchodzimy i zaraz damy wam znać, co sobie zamówiliśmy.
Mamy kanapkę.
Bardzo dobrą, przynajmniej tak się wydaje, taką zmontowaliśmy. Były małe problemy komunikacyjne, ale szybko się udało je rozwiązać drugim pracownikiem.
Tak, na szczęście jeden pan mówił po angielsku, więc nie było aż takiego problemu, bo później jakby odszedł od nas i ten pierwszy pracownik nam nakładał jakby dodatki, więc wiecie. I teraz co, zjemy sobie to.
Tak, to jeszcze powiedzmy, z czym mamy kanapkę.
Aha, pokażę ją może, ale jest na pewno tutaj z indykiem, z serkiem takim kremowym.
Kremowym, takim topionym można by rzec.
Jeju, ile warstw, kurde.
Żeby ci się nie rozwaliło po prostu.
O, możesz tak pokazać.
Tak, nie wiem, na ile to widać, bo...
Jest ogórek, jest rukola, sweet onion, sos i czerwona papryka i nie pamiętam, czy coś więcej.
Tak, więc będzie dobre.
<laughs> Tak, teraz jeszcze tylko powiem, że bierzemy sobie energetyka pierwszego na trasie, bo jesteśmy już zmęczeni i chyba tak zestresowani tym całym autem, więc...
Tak, dzisiaj było dużo emocji, więc też po prostu, żeby nam energia nie spadła, bo mamy jeszcze trochę kilometrów do przejechania, ale przejechaliśmy teraz ten pierwszy odcinek po rozmowie z naszym mechanikiem i już samochód zachowuje się o wiele lepiej, zdrowiej, więc już się nie martwimy o to.
Właśnie. Nie wiem, czy widzicie to auto tutaj za nami, ono przed chwilą mignęło, ale zatrzymała nas policja, żeby sprawdzić, czy wszystko jest okej. Pokazywaliśmy jakieś tam nasze ubezpieczenie i tak dalej, więc no, w sumie fajnie było, bardzo sympatycznie.
Ale ja się zestresowałem, no jakby...
No bo wiadomo, zawsze to jest tak, że jak policja cię zatrzymuje, no to się stresujesz, nie? Że coś zrobiłeś złego. No, ale właśnie sprawdzili, czy wszystko jest okej, także w sumie jest nawet miło.
Wjeżdżamy dosłownie za chwilę do Włoch, do miejscowości Udine.
No, Udine to jeszcze kawałek, ale granicę zaraz będziemy przekraczać.
Tak, i wtedy kierujemy się na Udine.
Tak.
Przekroczyliśmy właśnie granicę włoską, więc witamy się z wami z Italii. No na razie oczywiście wygląda dokładnie tak samo jak Austria, ale <laughs> tak, od razu była pizzeria i no cóż, wiecie, kraj musi przywitać nas tym, co ma najlepsze.
Ale od razu po przekroczeniu pizzeria. Od razu. Jedziemy dalej.
Jedziemy przez nasz pierwszy tunel oficjalny, oprócz takiego, który liczył 93 metry, także był dosłownie jak wiadukt, przejazd pod wiaduktem.
Tak, a teraz jedziemy wewnątrz góry. O, widzę światełko.
Tak, już się wyłaniamy, ale niesamowite przeżycie. Chyba jedyny tunel w Polsce jest w Warszawie, ale to chyba nie tak, no właśnie, i nie taki długi.
Ale nie przez górę.
Przepiękne widoki. Już mamy włoskie malutkie znaki, a nie takie ogromne jak w Austrii. Ale widoki wciąż austriackie, tak jak mówiliśmy przed chwilą. No ale spójrzcie, jakie to jest niesamowite. My ogólnie z ludźmi, którzy wolą morze, jeziora, a nie góry, tak, bo też jako dzieci jeździliśmy na wakacje z rodzicami raczej właśnie nad morze albo nad jeziora.
Wodę.
Także nas najbardziej woda zachwyca, a tutaj przepięknie. Jeszcze tutaj słońce się przebija. No i takie małe włoskie miasteczka sobie mijamy. Pierwsze nasze wrażenia z Włoch, oprócz tego, że byliśmy w Rzymie. Kuba dwa razy, a ja raz.
Jesteśmy?
W jakiejś galerii we Włoszech.
Tak, bo przyszliśmy sobie coś zjeść i stwierdziliśmy, że przyjedziemy do galerii, bo tu będzie największy wybór i będzie po prostu chwila odpoczynku, bo jesteśmy już cały dzień w drodze.
Myślę, że możemy iść tam. O, jest KFC.
Więc idziemy do KFC, bo tak mamy ochotę i na to sobie pozwalamy.
Znaleźliśmy. Tak, a jesteśmy zestresowani, bo zastanawiamy się, co z tymi parkingami, czy na pewno możemy nocować na tych autostradach, bo jest napisane, że tylko nie można nocować przy miastach.
Bo nigdzie nie możemy z tego znaleźć, a do konsulatu nie da się dodzwonić. Tak mają w poważaniu swoich obywateli.
No właśnie. No po prostu się stresujemy tym.
Więc no jest ciężko, ale ja nie wątpię, że sobie poradzimy ze wszystkim.
Oby, oby.
A teraz idziemy jeść.
Witamy się z wami po raz ostatni w tym dzisiejszym dniu dokładnie.
Tego dnia. Ja szukam... O, mam latarki.
Udało nam się dojechać na autostradę i jesteśmy na miejscu odpoczynku kierowców, tak to nazwijmy.
Zgadza się.
Jest tu bardzo zaawansowany ośrodek.
Na przykład mamy kamerę, możemy podglądać.
Tak, mamy kamery na nasze miejsca parkingowe, znaczy nie na nasze, bo akurat zaparkowaliśmy, nie wiem jak to się stało, w takim miejscu, że jest martwy punkt i wszystkie kamery.
Jest martwy punkt. Widać kawałek naszych drzwi, kawałek naszego bagażnika na innej kamerze, a na innej kawałek drugich drzwi.
Ja nie wiem, kto to projektował, ale ktoś bardzo się zbłaźnił. Mamy McDonalda przed sobą, mamy też pizzę, sklep, kawiarnię, prysznicę, tak, bo na noc możemy się przeziębić, bo zimno będzie w nocy.
Jest okej. I prysznicę. Weźmiemy sobie prysznic jutro rano. No i włosy myć to tak średnio, nie?
Tak, więc jutro rano. Ogólnie Julka wygrywa w statystyce znalezienia osób mówiących po polsku, ponieważ dogadała się dzisiaj z Polakiem, znaczy usłyszała, że oglądał mecz po siatkówki z polskim komentarzem i zagadaliśmy go.
To prawda, tak było. Tak było.
I tak oto tu zostajemy na noc i jest już o wiele, tak,
Bo nam podpowiedział tak, że jest bez problemu, można tutaj zostać.
jest już o wiele spokojniej w naszych głowach, ale dzisiejszy dzień bym określił mianem
Jest trochę opóźnienie, bo... O.
najbardziej stresującego, bo przejechaliśmy mnóstwo kilometrów, działo się dużo różnych rzeczy, dobrych i złych.
Mhm. I w górach jeździliśmy.
I w górach mam dość gór, chcę już nad morze.
<laughs> No właśnie.
A tak to no co, trzymamy się jeszcze. Mieliśmy dziś kryzys.
Ale im dalej teraz, to tym lepiej. Jesteśmy spokojniejsi.
Tym lepiej, tak.
Zaraz jeszcze telefony do rodziców i będzie już spokojnie.
Tak, jeszcze przygotować trzeba nasz kamper, bo mamy tu syf.
Tak, leżą sobie rzeczy.
Więc przygotujemy sobie wszystko do spania. Będziemy dzwonić do rodziców. Zmontujemy wam ten film, żebyście mogli go dziś rano obejrzeć. Albo wieczorem.
To znaczy, my nagrywamy to w środę, a w czwartek rano.
Ale raczej rano. Tak, a wy to widzicie, mówię z waszej perspektywy, że dziś.
Tak, bo mamy tutaj Wi-Fi, więc może nawet się uda coś wrzucić, chociaż akurat na moim telefonie nie łapie, a u Kuby tak.
Tak, więc jesteśmy... Ale zrobimy tak, że złapię.
Zgadza się.
Poradzimy sobie. Więc co? To by było wszystko na dziś.
I do zobaczenia jutro. Trzymajcie kciuki, żebyśmy mogli dojechać spokojnie do tej Portugalii, a nie tylko skończyć na Wenecji, bo może być różnie.
Tak, no mamy różne stany emocjonalne, kryzysowe.
Ale
Ale będzie dobrze.
będzie dobrze.
Także dobranoc.
I do zobaczenia jutro.